Hello, hello, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, w dzisiejszym fascynującym materiale, jak widzicie, nieco różniącym się bardzo mocno. I dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie na odcineczku, pokażę wam, moi drodzy, mój ekwipunek, co mam, moi drodzy, czego nie mam, jakie mam ustawienia i nie tylko, moi drodzy. Mam nadzieję, że będziecie oglądać do końca, bo ja sam, moi drodzy, będę grał jeden z pierwszych razy oczywiście w Fortnite'a na iPadzie, bo jeszcze wcześniej grałem, moi drodzy, a teraz was zapraszam oczywiście do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście więcej takiego typu kontentu, a na pewno z wami będę starał się lepszy i też będziecie widzieć moje pierwsze przegrane, pierwsze wygrane, no i oczywiście mój progres w tej gierce. Lecimy. Tutaj, moi drodzy, jak pewnie widzicie, takie mam ustawienia. Ogólnie tutaj wszystko jest zrobione już na tip-top, żeby nie było żadnych tutaj oczywiście niedogodności. Mam ustawione wszystko na takie tutaj oczywiście rzeczy. Jeśli byście chcieli jakby taki yy, mocny odcinek z oczywiście ustawień, to po prostu dajcie mi znać. Ja gram w oczywiście Fortnite'a od bardzo długiego czasu. Mamy plecak, moi drodzy, z trzeciego sezonu bez rozdziałów. Mamy także, moi drodzy, z czwartego sezonu. Moi drodzy, mamy kolejny z trzeciego sezonu. I moi drodzy, tutaj to są inne, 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 ale jakby tutaj już, moi drodzy, mnie to zbytnio nie interesuje, ponieważ jestem O G playerem, gram, moi drodzy, od około drugiego sezonu w Fortnite'a. Ale mamy lotnie, moi drodzy, i tutaj w tych lotniach jest naprawdę mega, mega ciekawie, ponieważ mam, to jest akurat rozdziałowa, to jest, moi drodzy, czwartego sezonu, taka mocno, w sumie ciekawa. Ten w ogóle nie, to jest chyba taki normalny, a ten, moi drodzy, jest z sezonu numer trzy. I ten, moi drodzy, będziemy wyposażać i uważam, że coś tutaj jeszcze jest smugi i jeszcze jest aura. Smugi to w sumie takie normalne, a aura to w sumie nawet nie wiem, co to jest.
Synku.
Ja nie przedłużając, moi drodzy, no co, będziemy lecieć z solowym meczem rankingowym, moi drodzy, oczywiście w trybie Battle Royale. Dobra, moi drodzy, więc lecimy, tak jak mówiłem, słuchajcie, lecimy, mi się wydaje, że polecimy na zalew zastoju, to będzie w tym miejscu, bo tak myślałem, że może na przyjemny park byśmy polecieli, ponieważ tą miejscówkę znam w sumie całkiem dobrze, nie ukrywam, w sobie tak będę, może będzie po prostu lepiej. Jak pewnie też widzicie, zmieniłem nieco wygląd kamery, w ogóle będę chyba musiał ściszyć trochę gierkę, bo pewnie może być głośna, może być głośna, a na iPadzie, jak pewnie widzicie, śmiga jak ta w ogóle tutaj w ogóle kościół obok mnie leci. No mam nadzieję, że ta pierwsza gierka nie będzie taka smutna i się nie wywalę, bo moi drodzy, tutaj nie chcę wam pokazywać, że jestem mega ultra prosem, bo tak, moi drodzy, po prostu nie jest. Wraz z wami chcę się uczyć i po prostu stawać się lepszym i też pomyślałem, że to jest akurat taki fajny odmiennik, ile tutaj osób leci. Dobra, kilka osób leci. Polecimy sobie może na ten główny blok, bo tutaj akurat już jest już brońka, więc tak, wzięliśmy brońkę. Dobra, widzę, że tutaj jest. Dobra, lecimy, moi drodzy. To tutaj sobie polecimy. Ogólnie powiem tak, już trochę pograłem, tak, żeby nie było, to jakby nie będę jakimś mega bambikiem również, ale tak jakby tutaj jest dobra. Dobra, to zbieramy wszystko. O, fajnie, fajnie, akurat pompa bardzo dobra. Jeszcze tutaj może coś być, coś będzie.
Aj, karamba, nic nie było, dobra. Więc tak, szukamy, szukamy. O! Tutaj tą pompę w sumie też sobie weźmiemy. Czasami po prostu będę e, zachował się jak totalny bambol, ale wy też mam nadzieję, że będziecie się uczyć razem ze mną i razem będziemy przeżywać tą przygodę. Niektórym, moi drodzy, na pewno ten Fortnite nie będzie chodził na telefonach, iPadach i tak dalej, więc spokojnie odpowiadać na wasze pytania, czy będzie dalej Standoff. Oczywiście tak, moi drodzy, będzie. To słuchajcie, no tutaj jest jak... Tutaj w ogóle nie może być... Słuchaj, tutaj ci nie ma żadnej gadki, że nie będzie.
Nie ma żadnej gadki, panie. No.
Po prostu chciałem coś nowego spróbować, moi drodzy, też chciałem pograć, bo ostatnio się bardzo mocno wkręciłem. O kurka wodna, jak to się wysiada? A dobra, to trzeba przytrzymać. Bardzo mocno się wkręciłem. Gdzieś tutaj jest ten, skrzynka, a tutaj gościu w ogóle idzie do mnie. O, siema. Fajnie, fajnie, dobra, weźmiemy, weźmiemy sobie w ogóle tą brońkę i weźmiemy sobie może tą apteczkę. Gdzie jest ten? Dobra, lecimy dalej. A to jest na dole, dobra. A w ogóle szukam tego i nie mogę znaleźć. Dobra, otwieraj. Mamy coś wartościowego? W sumie to nie, bo to jest to samo. Z czego gościa? Chodź tutaj. Ma... O, fajnie. Gość, chodź tutaj. Dobra, uciekaj! Uciekaj! Dobra. Jak pewnie widzicie, buduję w sumie nie najgorzej jak na pierwsze chwile. Co tutaj? No mój aim to nie jest normalnie jak w standoffie. Nie powiem, że nie. No uciekaj! No czasami w ogóle mi joystick nie działa, nie? I tutaj, no wyłącz się. Dobra, chyba, chyba zginę. No, zabij go. Minus dwadzieścia pięć. <gasps> Zabiłem go! Ale jajca! Nice! Ale easy! Ale są gonga! Lepę na łeb dostał! Ale jaja. Dobra, zbieram to po nim. No słuchajcie, ja się cieszę jak dziecko, bo... No byłem na przegranej pozycji, uważam. Dobra, tutaj w ogóle jest skrzynka. Dobra, jakieś tam leją. Ale no do dobrego gracza trafiłem, bo on naprawdę potrafi coś tam budować. Jakby nie było tak, że budował słabo, tylko w ogóle sami w ogóle jeszcze mi się guziki mylą, to jest w ogóle słabe. Gdzieś tutaj. Jak się edytuje tą, tą maszynę? Dobra, trudno, rozwalę to. Zbudowałem, ale rozwalę. No nie, nie buduj. Otwórz. Dobra. Otworzyłem, wziąłem i znowu będę budował. Pozdro.
Pozdro.
O, biją się, dobra, słuchajcie, idę. Idę, bo to jest czas na Habiego, słuchajcie. To już czas, to już pora. Habi tutaj za chwilę zdobędzie Fragora. No leć, słuchajcie, a tutaj można przytrzymać, nie? O, nice. Słuchajcie, bo ja takich rzeczy to jeszcze w ogóle praktycznie, że... Nie wiem. No zabij go. Jeden leży pięknie. Jeszcze drugi.
Ja co ja robię? Fortnite, słuchajcie, ja w ogóle mam wyłączone jakieś tam autocelowanie, bo nie chciałem grać jak noob totalny, nie? Ale normalnie, ile mam już? Trzy fragi mam. Ale pozdro, nie? Naprawdę siedzi mocno, słuchajcie. W Fortnite jestem kotem chyba. Znaczy w Standoffie kiedyś byłem dobry, na, na całkiem dobrym graczem, ale no w Fortnite jak na razie to wygląda to całkiem, całkiem spoko. Dobra, weźmy to tutaj. Musimy w ogóle tego Kewika y, użyć, ale słuchajcie, mega mi sprawia radochę to, że se mogę normalnie zdobywać fajne fragi i jest wszystko gitara. Słuchajcie, to w sumie jedną wyrzucę, bo jakby niepotrzebna mi jest druga. Gdzieś to jest w ogóle na górze, dobra. Słuchajcie, ogólnie, dla tych, którzy nie wiedzą, ogólnie się rozwala to po to, żeby mieć, yy, no właśnie, macy, yy, czyli oczywiście materiały budowlane, żeby później, moi drodzy, móc normalnie budować tak jak na przykład oni. Ja trochę to chyba robię lepiej, mogę wam tutaj zademonstrować, co, co potrafię, albo w sumie nie, bo nie będę marnował w sumie, nie będę marnował tych rzeczy, bo jakby niepotrzebnie, po co? W ogóle tutaj też da się zrobić tak, że można tak skoczyć sobie. Oj, tam jest beczka. Dobra, ta beczka ogólnie, wiecie, no ja coś tam tego Fortnite'a grałem kiedyś, tak? No to żeby nie było. E, no to co? E, trzeba ją wziąć i ogólnie bym sobie teraz ją wypił, no chyba, że tutaj byłby kewik duży, ale nie będzie. A co to za jakaś snajpereczka? Byniu, ja tak biorę, ty. Ale klasa, dobra, słuchajcie, to my w sumie chyba będziemy walić tą beczkę. Tak mi się wydaje. Albo w sumie nie, ale jeśli wy graliście w Fortnite'a, to napiszcie, moi drodzy, jak wam tam poszło. Ogólnie to dodaję e, hapsów. Hapsów, słuchajcie, no ja w, w Brawl Stars też mówiłem, moi drodzy, że H P, hapsów dodaję. A i też przy okazji prosiłbym was, moi drodzy, o jakąś łapkę do góry. No bo ja, moi drodzy, tutaj się staram, jakieś tam, wiecie, w ogóle yy, dowie, dowiedziałem się od, od mojego wspierającego, od mojego widza, od Kalusa, serdecznie pozdrawiam. Napisał mi to oczywiście na moim Discordzie, na który was serdecznie też zapraszam. E, czasami niektóry może nie działać, ale dzisiaj daję w ogóle nowy link, więc jakby no mam nadzieję, że działać będzie. Pobiegniemy sobie trochę szybciej. Szukamy fragensów, ale nie mogę znaleźć. Wcześniej ja grałem samotnie, no bo wiecie, jakby musiałem coś pograć, żeby jakby wam y, mniej więcej nagrać i żeby wszystko tutaj mniej więcej popowiadać, co, gdzie i jak w trawie piszczy. W ogóle jeszcze mam problemy z celowaniem czasami, ale to już... O, tam się dziś biją, dobra, idę, idę po fragi, idę po fragi. Gdzie oni tutaj są? Dobra. O, ale dostał gonga, ty! Chłop nie wie, co się dzieje. Zabiłem gościa, ale pięknie normalnie Habi tutaj se ciśnie. Gdzie jest ten drugi kolega? Ja w ogóle bez budowania, nie? Bez budowania normalnie kolegów robię. On tam gdzieś siedzi, dobra, to lecę po niego, ty. No to lecimy. Powiem tak, możliwe, że gram czasami na boty, ale nie wydaje mi się, bo jakby po prostu gracze słabo grają, serio. Myślałem, że będą grać lepiej. To tam gdzieś siedzi? Co tam robi? O, siemano kolego. Chłop to... O kurka wodna, ty. No nie! Kurka wodna, zabij go! Kurka wodna, czekajcie widzowie, tutaj trzeba będzie...
Dobra, zrobimy tak, w ogóle jakąś tutaj trzysta sześćdziesiąt. Rozwalimy to. Na to skoczymy. Aha, on wskoczył w ten! W tą tą chyba. Ja w ogóle mam zero H P. Pozdro. Nie! Gdzie on znikł, ty? Co on tam siedzi? Nie, to w ogóle jakieś te kwiatki, czy co to rośnie? A tam jesteś! Dobra, czekajcie, tutaj trzeba zbudować fortecę i se walnąć tą beczunię. Aha, nie mam maców? Dobra, mam macy. Aha, on tutaj siedzi, ty! Normalnie psychopata. Siema, Byniu. Essa? Tak się robi na łeb gościa? Co mnie tam strzelasz, Byniu, z tej... Co tam masz jakąś pyrtkę? O dobra, żeby mnie tutaj, kurczę, zaraz nie zdjął, ty. Bo będzie lipa. Jeden. Pięknie, chodź tutaj. I co tutaj kolega robi? Co on tutaj będzie? Aha. No to nieźle. Jeszcze tutaj zrobimy podłogę. I co? Gdzie ten kolega siedzi? Bo ja w ogóle nie wiem. Ty. Aha. Gdzieś tutaj. Ale, ale normalnie uniknął, ty. I chłop zwiał. Bo snajperę normalnie wyciągnąłem, ty. Aha, tam siedzisz, ty. Dobra, myślałem, że na ślepo mogę go... Aha, bo tu jeszcze strefa idzie. Jeszcze apteczkę wezmę. No nie! Biegnij! Kurka wodna! Leć! Leć, Goggins! Słuchajcie, to ja, jak Goggins, nie?
Stay hard!
Aha, bo on chce mnie przechytrzyć, ty. Dobra, w sumie nie będę, moi drodzy, dał mu znaka, że tutaj jestem, bo to by było w ogóle bez sensu, nie? Jakbym mu dał znaka, gdzie ja jestem i w ogóle skąd ja biegnę, ty. Tylko mam trochę chyba ma mało maców. Nie no, w sumie mam czterysta i pięćset, to nie jest tak źle. Ale tak czy jak, no to powiem, powiem wam tak szczerze, że nawet dobrze buduje, serio, bo yy, myślałem, żeby trochę gorzej budował, ale jest całkiem sympatycznie. Dobra, zrobimy tak. On tutaj w tym domku pewnie siedzi, bo nie wydaje mi się, żeby uciekł trochę dalej. Ale gdzie on tutaj w ogóle może siedzieć?
Aha, nie dałem, dobra. Ale sobie skoczyłem. Aha, no to po co ja mam dać w ogóle, jak tak można skoczyć co normalnie. Lecimy dalej. Można zjeść te grzybki. O! To mi się mega przyda. Dobra, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj w ogóle, pewnie się zastanawiacie, Habi, skąd takie rzeczy wiesz? Słuchajcie, bo jak ja w Standoffa gram, no to też jakby wiecie, oglądam sobie i Fortnite'ka i w ogóle wiele, wiele gier oglądam. Tak... O, jest szczelina, moi drodzy, dobra. Essa. To lecimy w takim razie do szczeliny, bo to mi się mega przyda. Jeszcze sobie weźmiemy ammo do pompy. Dobra, żeby tutaj nikogo nie było, ty. Dobra, i tak patrzę, gdzie ja mogę polecieć? Aha, tu tutaj jest ten strefa. Na tym przyjemnym parku chyba mu się, to się nazywa? Nie, to się op opolot, opołoty, dobra. To nieważne. Tak sobie myślę, gdzie ja mogę w ogóle lecieć? Gdzie ja mógłbym, moi drodzy, polecieć? Tutaj w ogóle widzę, że jakaś akcja się dzieje. O! Tam jest rzut! Czy ktoś we mnie strzelał? Nie. To tutaj się gdzieś tam strzelają, ty. Kurka wodna, chodź tutaj. Nie, ja chcę to wyciągnąć. No czemu to jest takie niecelne, ty? W Standoffie to już dawno by dostał bombę. Bomba nawet by była i byłoby pięknie. Masz rację. Trzeba to zniszczyć. Ale łeb dostał, ty. Habi normalnie tutaj snajper. No, zabiję go. Pięknie, słuchajcie. osiem? osiem fragów mam? Wow. W sumie to jest mega dobry wynik. Nie powiem, że nie. Ej, gość mnie tutaj, co miał? Jakąś tą rakietnicę miał. Dobra, zrobimy tak. No łap się. No nie mogę nic zrobić. Łeb zaraz dostaniesz, zginiesz. Słuchajcie, no do Habiego się nie podbija. Nie wiem, czy gram na boty, czy na normalnych graczy, bo jak na normalnych graczy to niezłe, bo, niezłe cienkie bolki są, nie? Ale jak gram na normalnych zawodników, to bomba, nie? Dobra, zrobimy tak i zrobimy tak. Gdzie tu się daje tą ścianę? Dobra, zrobimy tak i użyjemy sobie, moi drodzy, tego, tego, żeby wszystko było dobrze. Ale słuchajcie, jaram się, jaram się fest, bo jest dobry wynik jak na razie. Można to jakoś zedytować? Można. I będzie git. O. I Essa. Tylko że tutaj trochę, żeby nie było aż tak klawo. O, wiedziałem, że ktoś do mnie tutaj przyjdzie. Siema. Essa.
No i pięknie, dziesięć fragów na odcinku, ale jaja. Nawet, nawet moi drodzy, starając się yy, na normalnej gierce, tak nie zrobiłem, serio. To jest yy, hit, totalny hit. Pozdro.
No chłop w szoku.
Tylko sobie może lepszą brońkę wezmę, co? Bo tutaj ten karabin to mnie tak nie zadowala lekko. O, jest pięknie, dobra, tutaj ten Scar jest chyba lepszy, mi się zdaje. Ja w ogóle mam dziesięć fragów i tak się jaram, że to hit. Tak się zastanawiam, czy te może małe kiwiki wziąć, ale ta beczka jest o wiele lepsza, ty. I rakietnica to już w ogóle. Kurka, wodna tak... No nie wiem, nie wiem co teraz w ogóle zrobić, bo jestem w dobrej strefie. Mam, jestem w ogóle w dobrym miejscu. Zostało pięć osób. No to nawet nie będę próbował, ale sobie otworzymy, może w ogóle będzie coś dobrego. Aha, to tutaj jest, dobra. Tak sobie wejdziemy i weźmiemy tutaj, co jest. W ogóle mam bardzo mało ammo, nie? Będę musiał ammo pozbierać. A to mi się w ogóle przyda, nie? Ammo mi się bardzo przyda, bo aktualnie to mam bardzo mało. Mam tylko sto ammo do tego Skara. Skara, kara. W sumie nawet nie wiem, jak to nazywać, ty. Dobra, ammo mi się przydało. Ammo mi się mega przyda. Tylko teraz w ogóle pytanie brzmi, moi drodzy, czy uda mi się w ogóle tutaj to, to może wygrać, czy coś? Powiem tak, miło by było. Miło by było, zrobiłoby mi to dzień może. Albo w sumie to już tak naprawdę to wieczór. Aha, no to kurka wodna. Niezłe te skoki w tym Fortnite, mocne. Dobra, ktoś idzie, ktoś nie idzie. Tutaj sto ammo. Znaczy sto, sto, sto naładowane tak naprawdę. I teraz tak, tam. Co to za jakiś... A, kolejna strefa, dobra. Gdzie są fragi? Tam słyszałem kogoś. Ktoś strzelał, ale jest pięciu. Czterech w sumie. Czy się opłaca? Myślę, że się opłaca, czy jednak się nie opłaca? Tak myślę. Może zaraz wychylę. E, dobra, zrobimy tak. Okej, tutaj, tutaj nie można, tutaj trzeba rozwalić to. Dobra, to tak. W ogóle słuchajcie, uważam, że idzie mi całkiem dobrze w tego Fortnite'a. Możecie napisać swoje tutaj oczywiście e, przemyślenia, co myślicie o tym. Gdzie ten rajzista? Zaraz go tutaj z bazuki rozwalę. Tak, tutaj go nie ma. Tutaj wszystko się zgadza. Tak się zastanawiam, gdzie... Aha, tam jest strefa kolejna, szkoda. I tutaj w ogóle coś się dzieje, ty. Dobra, dawaj go tutaj. Dawaj, strzelaj w tego typa, bo on tutaj słaby, cienki bolek jest, ty.
Tutaj jeszcze kolega idzie. On w ogóle jest pode mną, nie? Dobra, trudno, Essa. Zabiłem go, straciłem dużo, ale jakby zrobiłem fragensa. Dobra, na Essie widzowie, jedenaście fragów. Jestem jeden na jeden, ty. Moja pierwsza gra, w której naprawdę tak dobrze gram. Bo się staram na YouTubach, nie? Kurka, bo na, a ja grałem sam, to się nie starałem. Prawie, że wcale. Ja nie mogę, ty. Jeszcze tutaj to ammo mi się by przydało z tego kolegi. Siema. Miał złotego skara, ale w sumie nie wiem, czy go brać, czy go nie brać. W sumie tak się zastanawiam, bo chyba to, co mam teraz, jest w sumie to lepsze nawet. Dobra. Dawaj tam, leć. Tutaj mamy tą strefkę. Tam jest! Jak to jakiś bambol chyba. Chodź tutaj. Nie mogę zginąć. Pierwsze zwycięstwo. Wow. I wygrałem to na odcinku. To jest moje, moi drodzy, pierwsze zwycięstwo, a chciałem taki odcinek zrobić, że naprawdę się uczę. Może to będzie pisać, że to jest w ogóle pierwsze zwycięstwo, nie? Wow. Dzięki wielkie za odcinek. Kurczę, ludziska, bo było grubo. Było grubo i cieszę się w sumie, naprawdę się cieszę. Słuchajcie, jeśli chcielibyście więcej kontentu z oczywiście Fortnite'a, napiszcie, moi drodzy, żebyście chcieli, zostawcie łapkę do góry i no co, do zobaczenia w kolejnych materiałach, bo gra rankingowa wygrana, moi drodzy. Fortnite, bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się. Cieszcie się ze mną, kurczę, i hejka.